Dzień dobry. Dziwnie się składa, bo w dniu, w którym wyjeżdżam z Pucka, czyli kończę de facto swoje wolne, Pan Jezus mówi w Ewangelii: idźcie, odpocznijcie nieco. Trochę to paradoksalne słowo dla mnie osobiście, ale może jest też dobrym słowem do tego, żeby w tych najbliższych dniach w sobie podsumowywać to, co się wydarzyło w czasie tych prawie 4 tygodni. I myślę, że jeszcze będę do tego często wracał, bo jak pamiętacie, co roku jest to dla mnie bardzo mocne doświadczenie i potem do niego wracam. Ale tak dla nas wszystkich, co widzę w tej Ewangelii? Mówiłem ostatnio o czułości, o bliskości, o tym, że jest Bogiem wrażliwym. Dzisiaj można by dołożyć jeszcze jedną rzecz. Jest troskliwy. On się troszczy o swoich apostołów. Zobaczcie, co robi Jezus. Po tym, jak wracają z roboty, to najpierw znajduje czas na to, chociaż ta Ewangelia pokazuje, że czasu nie mają za bardzo dużo, że znajduje czas na to, żeby ich posłuchać. Jest zainteresowany tym, co się u nich wydarzyło. A potem każe im iść i odpocząć. Jest troskliwy. Nie robi z apostołów jakichś cyborgów do roboty, ale pamięta o tym, że to są ludzie, którzy potrzebują wytchnienia, potrzebują odpoczynku. I tutaj parę takich rzeczy bardzo praktycznych dla nas możemy sobie znaleźć. Pytanie, jak odpoczywamy? Już parę dni temu o tym mówiłem i zadawałem to pytanie. I pamiętam, że tam w którymś komentarzu jednym, drugim przeczytałem, że fajnie można mówić o odpoczynku, ale trzeba mieć na to czas. Trzeba mieć na to pieniądze. To prawda, że nie każdy potrafi i źle, nie każdy może sobie pozwolić na jakiś wyjazd urlopowy. Wiem, ile to kosztuje i wiem, jakie to jest, nie jest to banalnie do zrobienia, nie jest to banalne, żeby to zrobić, ale tak sobie myślę, że czasami gubimy coś bardzo ważnego, że my w ogóle gubimy kwestię odpoczynku, że właśnie bardzo często ci, którzy dużo pracują, nie mają takich momentów, chwil, dni, kiedy mogą być tylko dla siebie, gubią z różnych powodów. Często samo usprawiedliwiając siebie, takie możliwości, które daje nam codzienność. Czyli to, że okej, nie wyjeżdżam na urlop daleki, ale mogę zawsze w ciągu dnia znaleźć, nie wiem, 10-15 minut na to, żeby zrobić sobie dobrej kawy, usiąść i odpocząć. Nie włączając kolejny odcinek serialu, nie wiem, scrollując w internecie, bo to nie jest odpoczynek. Oczywiście dla niektórych jest to relaks, to jakby nie chcę tego negować, ale chodzi mi o taką czynność, która będzie inna do naszej codzienności.
Może ktoś ma balkon, może sobie na tym balkonie zrobić mały kącik do odpoczynku. Znowu nie trzeba dużych pieniędzy, trzeba trochę pomysłów i chęci. Może ktoś mieszka w pobliżu jakiegoś fajnego miejskiego parku. Można wyjść na spacer, po prostu posiedzieć sobie na ławce, słuchając ptaków, ludzi i tak dalej. Jest mnóstwo możliwości tego, żeby odpocząć. Ja na przykład mam taką formę, że jak mam, nie wiem, godzinę, dwie, to siadam na rower i jadę. Nie da się wtedy oczywiście zrobić rekordów kilometrowych, ale można zawsze trochę się zdystansować. Lubię sprzątać i to też mnie bardzo relaksuje, ale nie chodzi o takie sprzątanie neurotyczne, że ja muszę posprzątać, bo nie wiem, świat się zawali, tylko rzeczywiście chcę przy tej czynności odpocząć. A więc warto szukać różnych możliwości odpoczynku. On jest nam bardzo potrzebny i nawet Jezus w Ewangelii to zauważa. Druga rzecz, która w tej Ewangelii jest pierwsza i o której wspomniałem, to jest to, że Jezus ich wysłuchuje. Świetna forma modlitwy, to znaczy nie modlę się o to, żeby u Pana Boga coś wybłagać, wyprosić, zmienić Jego decyzję, czyli traktować modlitwę trochę jak z naszej perspektywy, jak taką magię, to znaczy, że no, Bóg jest takim kimś, kto czaruje nam rzeczywistość w taką czy inną stronę i my to jakoś osiągniemy. Absolutnie nie. Modlitwa, i ten fragment fajnie to pokazuje, jest takim czasem, w którym chcę przychodzić do Jezusa, żeby Mu opowiadać o tym, co się wydarzyło, co przeżyłem, co przeżywam, czego się boję, co jest moją radością, co po prostu się w moim życiu dzieje. Owszem, Bóg to wszystko wie. Bogu to nie jest potrzebne. I to jest w ogóle uwalniająca myśl, że Bogu nie jest potrzebna moja modlitwa, ale mi to jest potrzebne. Od strony duchowej, bo mam więź z Bogiem, bo On jest dla mnie kimś bliskim, bo opowiada się rzeczy ważne komuś, komu się ufa, ale też od takiej psychologicznej strony modlitwa może być świetnym czasem autoterapii, to znaczy, że właśnie porządkuję sobie to wszystko, co się dzieje w moim życiu. Robię sobie taką retrospekcję tego, co się wydarzyło. Nie po to, żeby to wszystko oceniać. Też mamy taką tendencję w modlitwie, żeby na modlitwę iść i oceniać siebie czy innych. Ale po to, żeby właśnie usłyszeć, zobaczyć, co się w moim życiu dzieje. I to bardzo Wam polecam. Inną rzeczą jest, że ten fragment o słuchaniu przez Jezusa jest też świetnym instruktażem naszych relacji z innymi ludźmi.
Warto dawać innym przestrzeń do tego, żeby mogli mówić. Bez względu na to, co my o tym myślimy, co oni mówią. Czy mówią mądrze, głupio, czy to się klei, czy nie. Dla mnie szczególnie ten czas teraz, w tym roku w Pucku był taką szkołą, małą szkołą słuchania. Szczególnie ludzi, którzy mówią nielogicznie. Jest tu kilku domowników, którzy ze względu na chorobę są nielogiczni po prostu, ale mają potrzebę komunikowania różnych rzeczy. I to było takie super, w cudzysłowie, ćwiczenie dla mnie, żeby po pierwsze próbować zrozumieć, co do mnie mówią, po drugie obserwować siebie, jak reaguję na rzeczy, które są nielogiczne, jak ważna jest wtedy uważność, <laughs> by the way, jak ważna jest czułość, kiedy się słucha i szacunek wobec drugiego, żeby to nie było coś, co nie tylko nie powiem, że nie wyśmiałem, no bo to już byłoby jakimś absurdem, ale żeby tego nie puszczać mimo uszu, że w tych dziwnych, często nielogicznych słowach, nie mających żadnego ciągu, znaleźć jakiś sens, znaleźć coś, co będzie jakimś komunikatem, bardzo prostym, ale będzie. Myślę, że tego nam bardzo brakuje, szczególnie od tych kilkudziesięciu lat, kiedy siedzimy w internecie, kiedy jesteśmy nastawieni na to, żeby nas słuchano. To jest, wiem, paradoks, że ja znowu do was gadam o tym, żebyście słuchali, ale no nie mam innej możliwości, żeby się z wami porozumiewać, więc mówię to tylko dlatego, że sam tego doświadczyłem i widzę, jak to jest cenne nie tylko dla tego, kto mówi, ale też przede wszystkim dla mnie, tego, który słucha. To jest bardzo fajna sprawa. Bardzo wam to polecam. Chyba tyle dzisiaj. Tak się tylko uśmiałem do tej Ewangelii dzisiaj, że jest mowa o tych łódkach, o przepłynięciu. Jak to hospicjum zawsze mówię, że filozofia tego domu jest taka, żeby było miejscem i czasem i przestrzenią do tego, żeby spełniać marzenia pacjentów, na ile to jest oczywiście możliwe. A za każdym razem, kiedy tu jestem, spełniają się różne fajne rzeczy dla mnie też. I taką fajną rzeczą było wczoraj to, że całkiem spontanicznie wyszło, że jest okazja do tego, żeby po Zatoce Puckiej, jak to mówi nasz sternik wczorajszy, po Pucyfiku popływać kilkadziesiąt minut na łodzi polinezyjskiej, tak to się chyba nazywa, dobrze mówię. Bardzo fajne doświadczenie, bardzo ciekawe i w ogóle duża dawka wiedzy o tym sposobie żeglowania. Więc tak się to fajnie złożyło, że dzisiaj jest mowa o tych łódkach. Mi się wczoraj udało trochę popływać i trochę też popracować nad swoim lękiem. Ja się panicznie boję wody.
Dla mnie woda jest czymś, co absolutnie jest niefajne, oprócz oczywiście prysznica, bo lubię, <laughs> ale mówię bardziej o pływaniu, więc całe życie tej wody unikam. Wczoraj trochę się udało ten lęk znowu przełamać, więc tym bardziej się cieszę. Odpoczywajcie, bądźcie dla siebie dobrzy, troszczcie się o siebie, bo Bóg się o nas troszczy. Ta Ewangelia, jak weźmiecie lekcjonarz, to ma taki podtytuł Jezus dobrym pasterzem. Jezus się troszczy o swoich ludzi. To wypływa trochę z tego, co jest w pierwszym czytaniu, gdzie jest mowa o Ezechielu, jego tekście, w którym pokazuje Boga jako dobrego pasterza, który troszczy się o swój lud, o swoje owce. Zatroszczmy się o samych siebie. To absolutnie ostatnia myśl. Mówiłem już trochę o tym w tym filmie. O tym, żeby odpoczywać i żeby rzeczywiście wyłapać te momenty, kiedy mamy tendencję do tego, żeby nie odpoczywać, nie troszczyć się o siebie i zwalać to na jakieś czynniki zewnętrzne, które oczywiście często są prawdziwe, ale mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi tymi czynnikami zewnętrznymi usprawiedliwia to, że nie chce się o siebie zatroszczyć z różnych powodów, bo się przyzwyczailiśmy na przykład do takiego stylu życia. Bardzo jest nam to potrzebne i bardzo Wam to polecam. Dobrej niedzieli i do zobaczenia już po drugiej stronie Polski. Trzymajcie się.